Wymianą opon zdecydowanie powinni zajmować się profesjonaliści. Niestety w Polsce jest ponad 12 tysięcy serwisów zajmujących się oponami. Bardzo duża część z nich to są serwisy, które robią to przypadkowo, sezonowo, kiedy na wiosnę bądź na jesień jest szturm na warsztaty, żeby wymienić opony. Niestety to nie sprzyja jakości. Dlatego producenci opon zrzeszeni w Polskim Związku Przemysłu Oponiarskiego, widząc, co się dzieje na rynku, to znaczy z jednej strony mamy coraz lepsze opony, znakomite, czy to zimowe, czy całoroczne, czy opony letnie. Technologie, które wchodzą z roku na rok, naprawdę powodują, że te gumy są coraz bardziej przyczepne. Natomiast jeśli chodzi o jakość montażu, sytuacja jest zupełnie odwrotna. Często jest tak, że klienci kupują bardzo drogie opony, po 4-5 tysięcy za komplet, jadą do serwisu, no, widzą, że jest to serwis, który reklamuje usługi oponiarskie i tam te opony są zniszczone, felgi zostają porysowane, felgi czasem potrafią kosztować 5 tysięcy za sztukę. Proszę sobie wyobrazić, jak taki właściciel ma podniesione ciśnienie po wyjechaniu z takiego serwisu. Dlatego właśnie stworzyliśmy coś takiego jak certyfikat oponiarski, czyli markę, której gwarantujemy jakość serwisów, które taki certyfikat otrzymają. I to nie jest kolejny dyplomik na ścianie serwisu. Żeby przejść, żeby dostać taki certyfikat, trzeba przejść audyt. Audyt wykonywany przez niezależną firmę certyfikującą TÜV SÜD. Audyt, który jest trzystopniowy, ponieważ stwierdziliśmy, że nie da się znaleźć takiej jednej granicy jakości, jednej poprzeczki. Są serwisy, dla których ona byłaby za wysoko, są serwisy, dla których byłaby za nisko, dlatego certyfikat jest podzielony na trzy poziomy serwisów dobrych, bardzo dobrych i wzorowych, przy czym już te dobre to jest ten poziom, który gwarantuje kierowcy wysoką jakość. W czasie audytu audytor niejako oczami kierowcy wchodzi na halę i ocenia wyszkolenie pracowników, ocenia wyposażenie, jak te urządzenia są serwisowane, jak często są serwisowane, ocenia też warunki, w jakich kierowca na przykład może poczekać na tą wymianę. To jest na najwyższy poziom, nawet 140 kryteriów, jakie musi przejść serwis, w tym również badanie tajemniczego klienta. Po certyfikacji przychodzi zupełnie inna osoba, która udaje klienta i sprawdza, czy rzeczywiście te kluczowe parametry jakości są spełniane. Dlatego zachęcam wszystkich, jeśli myślicie o wymianie opon, jeśli macie jakieś awarie z oponami na trasie, jedźcie do sprawdzonych serwisów, które mają certyfikat oponiarski Polskiego Związku Przemysłu Oponiarskiego. Wszystkie informacje o tym znajdziecie na stronie certyfikatoponiarski.pl.